Szczęść Boże, witam serdecznie na kolejnym odcinku Wieczornika. Każdego dnia rozważamy wieczorem Słowo Boże. Chcemy rozważyć, przeczytać, rozważyć całe Pismo Święte. Jeżeli jeszcze nie przeczytałeś całej Biblii, to to miejsce jest dla Ciebie. Z pomocą Ducha Świętego, poprzez wstawiennictwo Matki Najświętszej, Świętego Józefa, pragnę Ci w tym pomóc. Nie bój się tego, nie bój się trudnych fragmentów Pisma Świętego. Razem z Bożą pomocą damy radę, aby przez nie przejść. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dodawaj mi światłości. Duchu Święty, dodawaj mi tej Twojej światłości, Duchu Boży, ogniu, i dodawaj mi pokoju serca, aby właśnie nie bał się tego y, zadania, jakim jest przeczytanie całego Pisma Świętego i rozważenie całej Biblii. Chociaż niektóre fragmenty mogą być dla mnie trudne na pierwszy rzut oka, to wiem, ufam, że z Twoją pomocą i z pomocą y, dobrych ludzi, których stawiasz na drodze mojego życia, będzie to możliwe. Być może czekam na tą okazję już od wielu, wielu lat. Może przez całe życie nastawiam się, marzę o tym, żeby przeczytać Pismo Święte. Niech ta okazja nie będzie odrzucona, ale niech będzie podjęta i dobrze z Bożą pomocą wykorzystana. O to się módlmy. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święty Józefie, módl się za nami. A teraz zapraszam do pochylenia się nad Księgą Rodzaju. Jesteśmy jeszcze przy pierwszym rozdziale. Moi drodzy, e, oczywiście Pismo Święte można rozważać e, bardzo długo, e, każde zdanie. E, przygotowując się do tych rozważań, pytałem się jednego z księży profesorów, biblistów, w jakim kierunku pójść, jeżeli chodzi o rozważania, w jakim stylu te rozważania prowadzić. A ksiądz profesor oczywiście o wiele Mądrzejszy ode mnie, doświadczony w tej dziedzinie, za co bardzo serdecznie dziękuję, podpowiedział: nie rób tak, że przez godzinę będziesz się zastanawiał nad jedną literką, nad jednym przecinkiem, nad jedną sylabą. Nie, to nie jest ten styl, to nie jest ten format. Aczkolwiek można i tak. Są uczeni, badacze, bibliści, archeolodzy, historycy, którzy naprawdę mogą się godzinami zastanawiać nad jedną literą, nad jedną sylabą, nad jakimś akcentem. Ale to może niech będzie inna przestrzeń rozważania Pisma Świętego. My tutaj będziemy może szli w trochę innym kierunku, obierzemy inny styl. I moi drodzy, też chciałbym zwrócić uwagę jeszcze na ten pierwszy rozdział. Wczoraj właśnie było mówione o tym, że ten pierwszy rozdział jest hymnem o stworzeniu świata, gdzie mamy powtarzające się refreny. Tak uminął, o, tak y, minął wieczór i poranek, dzień pierwszy, drugi, trzeci i tak dalej. Pan Bóg widział, że wszystko, co stworzył, było dobre i piękne. I też niektórzy zadają pytanie przy tej interpretacji, jak pogodzić ten opis stworzenia świata z naukami przyrodniczymi, ponieważ kiedy popatrzymy na tworzenie się kuli ziemskiej, na powstawanie organizmów, są to miliony lat. Kiedy popatrzymy także na to, co mówi nauka, jeżeli chodzi o wielki wybuch, to trzynaście czternaście miliardów lat temu. A my tutaj mamy dzień pierwszy, dzień drugi, dzień trzeci, czwarty, piąty, szósty, a w siódmym dniu Pan Bóg odpoczął. To jak podejść do tych dni? Moi drodzy, tutaj dlatego, że to jest hymn, patrzymy na gatunki literackie, używamy tutaj pewnej przenośni. Ten dzień to jest przedział czasu. To nie są nasze dwadzieścia cztery godziny, bo to nie zgadza się z tym, co daje, co daje nam teraz nauka. A do nieba lecimy na dwóch skrzydłach. Skrzydło wiary i skrzydło rozumu. Skrzydło wiary i rozumu, tak jak napisał święty Jan Paweł drugi w encyklice Fides et Ratio. Wiara i rozum. I dlatego to, co jest tutaj, także w jakimś dużym stopniu musi być zgodne z tym, co potwierdza nam nauka. Dlaczego? Ponieważ to wszystko stworzył Pan Bóg, dał nam dary, talenty, rozum, zdolności, ta, właśnie to, żebyśmy odkrywali te różne przestrzenie świata, który On stworzył i tak naprawdę, żebyśmy na nowo powrócili do Pisma Świętego. I gdy mamy mowę dzień pierwszy, drugi, trzeci, to nie są nasze dwadzieścia cztery godziny, ale to są pewne przedziały czasowe. Czasami mogą być to nawet miliony lat, kiedy patrzymy, w jaki sposób formował się świat, formował się wszechświat, ziemia i stworzenie. I do czego bym się chciał, moi drodzy, jeszcze odnieść? Do tego, że właśnie czas. Widzimy, że Pan Bóg stwarza. Tutaj jest opisane od czternastego, czternastego wersetu. I rzekł Bóg, niech się staną latarnie na sklepieniu nieba dla oświetlenia ziemi i aby oddzielały dzień od nocy. Niech będą znakiem wskazującymi, znakami wskazującymi pory czasu, dni i lata. Niech będą światłami na sklepieniu nieba, ukazującymi się nad ziemią. Czyli Pan Bóg stwarza ciała niebieskie, słońce, ta większa latarnia, księżyc, mniejsza latarnia, tutaj tak y, opisana, i inne gwiazdy. Czyli mamy ten wymiar czasu, też pewnej harmonii, pewnego porządku. Czas należy do Pana Boga. Właśnie rozważając ten fragment, gdzie jest mowa o danym dniu, dzień pierwszy, drugi, trzeci, od razu mi się nasuwa motyw czasu i piękny tekst modlitwy z liturgii Wielkiej Soboty, z liturgii paschalnej. Ksiądz przy poświęceniu y, ognia czyta taki fragment. Tak, że tam jest wtedy, kreśli na paschale te y, słowa, znaki. Chrystus wczoraj i dziś, początek i koniec, alfa i omega. Do Niego należy czas i wieczność. Jemu chwała i panowanie przez wszystkie wieki wieków. Jaki piękny tekst. Początek i koniec. Do Niego należy czas i wieczność. Chrystus wczoraj, dziś i na zawsze. Oddaj swój czas Panu Jezusowi. Jest taka historia związana ze świętym Maksymilianem Kolbe. Kiedy był chory, poprosił jednego ze współbraci, żeby wziął zegarek i położył koło figurki Niepokalanej. Współbrat zapytał się: ojcze, dlaczego mam to wykonać? Ponieważ chcę, żeby mój czas należał do Niepokalanej. Zawierz swój czas Panu Bogu. Jeżeli masz problem z poukładaniem dnia, tygodnia, jeżeli nie masz na nic czasu, do Niego należy czas i wieczność. Chrystus wczoraj i dziś, początek i koniec. Jeżeli Jemu zawierzysz swój czas, tak jak w tym pierwszym rozdziale Księgi Rodzaju, wszystko będzie pięknie poukładane w harmonii. Tego Ci życzę.
aby te owoce były obecne w Twoim życiu. Bardzo Ci dziękuję za dzisiaj. Życzę Ci spokojnej, dobrej, błogosławionej nocy i zachęcam Cię, żebyś zostawił swoją intencję przy sercu świętego Józefa. Napisz teraz tę intencję w komentarzu, a ja teraz się będę modlił właśnie w tej intencji. O święty Józefie, jesteś człowiekiem wielce ukochanym przez Najwyższego. Anioł Pański ukazał Ci się we śnie, aby Cię ostrzec i poprowadzić, gdy troszczyłeś się o świętą rodzinę. Byłeś cichym i silnym, lojalnym i odważnym obrońcą. Drogi święty Józefie, spoczywając w Panu, ufny w Jego absolutną moc i dobroć, spójrz na mnie. Weź moją prośbę do swojego serca, śnij o niej i przedstaw ją Synowi Bożemu. Pomóż mi, święty Józefie, usłyszeć głos Boga, powstać i działać z miłością. Z radością chwalę i dziękuję Panu Bogu. Święty Józefie, módl się za nami. Amen. Wszystkiego dobrego, dobrej nocy. Niech Twoją noc i sen wypełnia Boże błogosławieństwo w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. I oczywiście zapraszam jutro uczta przed śniadaniem i wieczorem wieczornik.